Cześć i czołem, Izba Otrzeźwień wita serdecznie. W dzisiejszym odcinku o Warszawskim Festiwalu Piwa, na który się wybieram, tak, mogę już to potwierdzić publicznie, wybieram się na Warszawski Festiwal Piwa, a dokładniej będę tam w sobotę dwudziestego szóstego października. No, postaram się być tak na samo otwarcie festiwalu, czyli na godzinę dwunastą, z tego co patrzyłem. No i pewnie wieczorem będę się zbierał, także parę godzin tam będę. Też chciałem powiedzieć parę słów o festiwalu, parę słów o moich planach, bo planuję live. Także zaczynamy pokrótce. Ta edycja zapowiada się bardzo ciekawie. A dlaczego? Po pierwsze będzie sporo, duża różnorodność browarów. Będzie sporo browarów, z którymi jeszcze nie miałem styczności. Tutaj na przykład browar Zaścianki, browar Markowy czy browar Bury. Jeszcze parę się pewnie takich browarów znajdzie. O, browar Cześć Brat, też nic od nich nigdy nie miałem okazji spróbować. Także sporo piw będzie, które będą mnie interesowały. Tutaj na przykład takim piwem, które mnie żywo interesuje, jest bodajże chyba z browaru Bury albo z browaru Markowego piwo świerkowe, także jak najbardziej moje klimaty. Będę na pewno chciał tego piwa spróbować. E, oczywiście nie robiłem sobie jakiejś takiej listy e, piw czy browarów, które odwiedzę. E, na pewno będę chciał odwiedzić Greenheadów, na pewno też e, zajrzę do dwóch braci. E, zobaczymy, jak czas pozwoli, bo po prostu to, że tak powiem, życie weryfikuje. E, czasem sobie człowiek planuje, a potem nie ma e, czasu, żeby to wszystko obskoczyć, więc e, nie robię sobie jakiejś takiej listy, nie nastawiam się e, na nic, także nie mam spiny, bo jeżeli chodzi o te największe browary typu Piwne Podziemie, typu Brokreacja i tak dalej, to na pewno będą na festiwalu w Lublinie, więc jeżeli ich nie odwiedzę tutaj na W F P, to nie będzie jakiejś wielkiej tragedii, bo będę mógł to nadrobić za, za miesiąc właściwie. Druga sprawa jest taka, że ten festiwal będzie taki eko, że tak powiem. Jak na przykład nie chcecie brać ze sobą szkła, to możecie tam sobie kupić za dwa pięćdziesiąt szklankę festiwalową szklaną, a później możecie ją wymienić na stoliku wymian, czy też zostawić, jak nie chcecie jej zabierać ze sobą. Moim zdaniem stolik wymian to bardzo dobra inicjatywa. Sam się też pod to podłączam, jak najbardziej popieram. Wybrałem już szkła, które będę chciał zostawić, bądź też wymienić, jeżeli będzie tam jakieś szkiełko, które mnie zainteresuje, to, to pewnie sobie wymienię. Jakie to będą szkła, już Wam pokazuję.
Wybrałem sobie dwa szkła. Właściwie nad trzecim jeszcze się tutaj zastanawiam. Pierwszym szkłem jest dwusetka z Kormorana. Powiem szczerze, że pewnie wielu Was to zdziwi, dlaczego to szkło oddaję, ale dość niewygodnie mi się pije z tego typu szkła, także myślę, że może coś ciekawszego tam, że tak powiem, odnajdę dla siebie. A jak nie, to może ktoś, komuś się przyda, ktoś będzie zadowolony z tego szkła. Ja bardziej preferuję seteczki albo teku. No i drugie szkło to jest szkło, nad którym medytowałem dość tutaj mocno, nawet zrobiłem głosowanie na Instagramie. Nie wiedziałem, czy je oddać, czy je zostawić, ale stwierdziłem, że bez sensu jest trzymać szkło z logiem browaru, po które właściwie nie sięgam, więc, więc myślę, że bez sensu. Komuś się może przyda bardziej niż mi, także te szkła na pewno w Warszawie sobie zostawię. Nad trzecim jeszcze się zastanawiam, ale to czas pokaże. Oczywiście nie są idealnie czyste, ale umyję je przed samym wyjazdem, także będą tutaj na glans zrobione. Także tak wygląda sprawa szkieł. Przechodzimy już do rzeczy organizacyjnych. Jak mówiłem, będę w sobotę, postaram się być od dwunastej. Myślę, że zrobię dla Was jakiś materiał, plus oczywiście postaram się zrobić live'a. Live wstępnie jest zaplanowany tak na godzinę czternastą piętnastą. Te dwie pierwsze godziny to sobie tak chciałem dla siebie przeznaczyć, żeby przejść po browarach, może jakieś ciekawe podkładki będą mieli, bo też zbieram, więc rozejrzeć się, jakieś fanty pozbierać, ewentualnie zastanowić się nad jakimiś piwami, które będę chciał wziąć na wynos, żeby już potem przed samym odjazdem się nie spieszyć i nie robić tego na szybko, nie wybierać, tylko już, już mieć mniej więcej rozplanowane, co bym chciał i od kogo sobie na wynos zakupić. Także tak jak mówię, live planowany koło godziny czternastej piętnastej, myślę, że bliżej piętnastej, ale jeszcze oczywiście będę Was informował na bieżąco na fanpage'u w sobotę dwudziestego szóstego października. Także kto chętny, zapraszam. Kto nie ma co robić, to myślę, że Warszawski Festiwal Piwa jest tutaj jak najbardziej godną wzięcia pod uwagę imprezą. Byłem na wiosennej edycji i wspominam ten festiwal bardzo miło. Jeszcze piękna pogoda na dworze, dość ciepło, także nic tylko korzystać. Także myślę, że z takich rzeczy informacyjnych przekazałem tutaj wszystko. Jeszcze raz powtarzam, jakiś materiał dla Was powstanie. Live w sobotę dwudziestego szóstego października między godziną czternastą a piętnastą będę informował. Także to by było na tyle.
A z kim się nie widzę, to zapraszam na live. Z kim się widzę, no to do zobaczenia w Warszawie. Także to by było na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia.